Szkoda kasy na te systemy. W obecnych trudnych czasach raczej schron przeciwlotniczy, więc okna absolutnie nie są wskazane. Jak widzę, ile z tym jest pierdzielenia, to w życiu bym się na to nie zdecydowała. Masz duży ogród, postaw panele fotowoltaiczne na gruncie. Na te i inne ciekawe pytania, dzisiaj bez hejtu, dzisiaj normalne komentarze, bardzo za nie serdecznie dziękuję. Dzisiaj odpowiem na pytania, które zadawaliście w komentarzach. Jeżeli macie inne ciekawe pytania do mnie, to piszcie w komentarzach, postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć. Może nagram jeszcze jedno Q&A tej zimy, dlatego że no, pogoda jest jaka jest i mało się chce działać na ogrodzie i w domu, więc może taki materiał się komuś przyda, spodoba. Więc dzisiaj lecimy z kolejnymi pytaniami. Zapraszam na film. Możesz podać orientacyjny koszt tych zraszaczy, linek, sterowników, zaworów i tak dalej. Sprawdzałem dzisiaj i wyszło mi około 4,5 tysiąca złotych za cały zestaw, czyli zraszacze, sterownik, linki kroplujące i to wszystko, co mam w swoim ogrodzie. Najdroższy był sterownik oczywiście, zawory, studnie, z tym, że trzeba wziąć pod uwagę, że ja to rozbudowywałem, więc nie wydałem wszystkiego za jednym razem, tylko rozbudowywałem, co troszeczkę też zwiększyło koszty tego całego systemu, tak? Bo gdybym za jednym razem to zaplanował fajnie, za jednym razem kupił cały sprzęt, to byłoby znacznie taniej, bo kupiłbym większą skrzynię, większą studnię, nie kupowałbym dwa razy kabli, nie ciągnąłbym dwa razy tych samych przewodów, tylko wszystko na jednym jakby systemie bym zrobił, a tutaj tak troszeczkę niektóre rzeczy są podwójne, więc warto wziąć to pod uwagę. Szkoda kasy na te systemy oraz jak widzę, ile z tym jest pierdzielenia, to w życiu bym się na to nie zdecydowała. Taniej, szybciej, wygodniej kupić wąż 50 metrów i podlewać tylko w czasie dużej suszy. Rośliny też się adaptują do warunków, jakie im zapewniamy i poza jednorocznymi warzywami czy kwiatami ozdobnymi nie podlewamy ich wcale. Podlewam tylko na początku, żeby dobrze się ukorzeniły ze 3, może 4 razy. Po 14 latach nic nie padło. Pełna zgoda, jeżeli chodzi o ten komentarz, z tym, że ja mówię w swoich nagraniach, że jeżeli chodzi o linki kroplujące, to właśnie do roślin maksymalnie 3 lata coś takiego można utrzymać, drzewka podlewamy maksymalnie 2 lata. Po tym czasie można ten system zdjąć albo zostawić na przykład, tak jak w moim przypadku, na warzywnik, albo na sytuacje ekstremalne, kiedy nie będzie padać przez miesiąc, półtora, tak jak miało to miejsce w tym roku. Było od maja do czerwca bardzo sucho, nie padało, nawet do lipca można powiedzieć. I gdybym nie podlewał tych roślin, one na pewno by sobie nie poradziły. Z tym, że jeżeli podlewamy te rośliny, to one dużo szybciej odbiją. Tak samo podlewanie ich wiele nie da, tylko je podtrzymuje, a później fajnie odbija. Widzę to po swoim trawniku.
Że gdybym go nie podlewał, to byłby żółtawy. Widzę u osób, które nie mają takiego systemu i nie podlewały latem trawnika. W tym momencie on jest przeżółknięty, u mnie nadal jest zielony i podejrzewam, że przyjdzie wiosna i on dużo szybciej odbije. I tu jeszcze piszę, że wygodniej kupić wąż 50 metrów i podlać tylko w czasie dużej suszy. No kwestia, czy będzie Ci się chciało, bo wydaje mi się, z doświadczenia wiem, że chce się przez pierwsze 3 razy, a później podlewać się nikomu nie chce, tak? Tak samo dla mnie, gdy ja musiałem na przykład w okresie tej suszy dużej od maja tak do lipca, tak jak wspomniałem, 2 miesiące przynajmniej, bo te deszcze były bardzo znikome nawet później. Gdy ja musiałem jednego wieczoru to wszystko przejść się i popodlewać, zajęło mi to 1,5 godziny przynajmniej, a susza trwała przez 3 miesiące, tak? I chodź i podlewaj za każdym razem rośliny, drzewka, bo jest sucho. Podejrzewam, że nie chciałoby się nikomu tego robić na dłuższą metę, więc ten system jest fajny, dla mnie się sprawdza. Tutaj pisał kolega, że szkoda kasy na te systemy. Zależy kto co uważa. Głównym założeniem było podlewanie tylko i wyłącznie trawnika i tak jak wspomniałem, są tego rezultaty. Trawnik ma się dużo lepiej aniżeli osoby, które nie podlewały swojego trawnika. A cały system linek kroplujących był tylko rozbudowaniem i to rozbudowanie kosztowało mnie może 700-800 zł, tak? W linki kroplujące, czyli w podlewanie rabat i drzewek, więc warto wziąć to pod uwagę. Każdy wydaje pieniądze na co uważa. Ja chciałem mieć ładny, zadbany ogród, dużo roślin i potrzeba to wszystko podlewać. Jeszcze było pytanie, zastanawiam się, jak sprawdza się ten system nawodnienia po zimie lub po kilku zimach. Czy działa nadal poprawnie? Macie jakieś doświadczenia w tym temacie? No u mnie jedną zimę już przetrwał. Najważniejsze to wypompować z tego całego systemu wodę, tak, żeby nam nie porozsadzało tych zraszaczy i wszystko działa sprawnie, nic się nie działo. Sąsiad miał dwie zimy, ten system również wypompowywał wodę z całego systemu po zimie, po lecie i wszystko działa sprawnie, nie narzeka. Więc system jest odporny na warunki atmosferyczne, można tak powiedzieć, jeżeli się o niego odpowiednio zadba. Jak odpompowujesz wodę z pralki? Jakaś dodatkowa pompka? Chodzi o pralkę w piwnicy. Nie, słuchajcie, u mnie kanalizacja jest dość nisko i to był ogólnie problem w trakcie budowy tego domu, że on jest troszeczkę podniesiony i to właśnie ze względu na kanalizację ten dom jest podniesiony. I to jest właśnie spowodowane przez kanalizację, żeby był odpływ z kanalizacji. Kanalizacja w piwnicy jest normalnie w podłodze, tak? Wszystko z pięter spływa do podłogi, bo tam jest kanalizacja i jest zachowany skos, że to wszystko idzie do studzienki kanalizacyjnej na zewnątrz. Nic nie cofa, mamy zabezpieczenie, mamy taki zawór zwrotny, który w razie gdyby gdzieś tam jakieś były ogromne ulewy i w tej kanalizacji byłoby nie wiadomo ile wody, to on się po prostu zamyka i nie pozwala tej wodzie, tym całym ściekom się cofnąć do budynku, więc Nie potrzebujemy żadnego dodatkowego systemu. Wszystko jest zrobione tak, że działa samo, tak jak normalnie w domu. Jakbym robił piwnicę, to przede wszystkim musi być wysoka, 260-270 cm, żeby było czym oddychać. Niżej nie polecam. U mnie nie wiem ile jest, 245 cm i <laughs> jest czym oddychać, a tak na poważnie, no to zobacz, ile dodatkowo znowu musiałbym cały dom podnosić, gdybym chciał mieć wyższą piwnicę. Dodatkowe 20-25 cm to by już dużo bardziej zniszczyło wygląd tego całego domu, tak? Wydaje mi się, że nie ma sensu, dlatego że i tak jest tutaj wystarczająco dużo miejsca. Zobacz, dłonie, rękę podnoszę do samego sufitu i jeszcze nie dotykam, więc nie widzę potrzeby 270 cm sufitu ani w domu, ani tym bardziej w piwnicy, gdzie przebywamy bardzo rzadko. Kolejne komentarze, a tu akurat związane z ewentualną wojną. W obecnych trudnych czasach raczej schron przeciwlotniczy, więc okna absolutnie nie są wskazane. Zresztą strop takiej piwnicy schronu powinien być poniżej poziomu gruntu. I słuchajcie, <laughs> bo tutaj też były komentarze, oby wojny w Polsce nie było. Bardzo dużo jest takich komentarzy pod moimi filmami, gdy mówię o piwnicy czy coś takiego i zastanawiam się, mam nadzieję, że nikogo teraz nie obrażę, że ktoś troluje po prostu pod moimi filmami, że może jacyś, nie wiem, wynajęci ludzie, którzy siedzą tylko i wyłącznie, by zastraszać społeczeństwo. Słuchajcie, ja ogólnie wojny się w ogóle nie boję. Wierzę w Sojusz Północnoatlantycki, czyli w NATO, dlatego że Amerykanom, głównemu, tak, założycielowi tego Sojuszu Północnoatlantyckiego, nie opłacałoby się nie pomóc w takiej sytuacji, dlatego że to podważyłoby ich jako mocarstwo światowe, tak? Oni nie mogą sobie pozwolić na utratę wizerunku przez to, że pozwoliliby tutaj wejść Rosji. Rosja też dobrze o tym wie, jeżeli mówimy tutaj akurat o Rosji, oni też dobrze o tym wiedzą i straszą, i straszyć będą, bo to jest ich jedyna broń, tak? Strach to jest ich jedyna broń, oni więcej nie mogą zrobić. Oczywiście może być tak zwana wojna hybrydowa, czyli gdzieś tam będą jakieś właśnie wysadzać Nord Streamy, tak jak miało to miejsce, czy zerwanie jakichś przewodów na Bałtyku, bo takie rzeczy miały miejsce. To jest tak zwana wojna hybrydowa. Tak, takie rzeczy będą miały miejsce, ale nie wyobrażam sobie, żeby ktoś tutaj miał wejść do Polski i nas zaatakować, bo po co? Nie, ogólnie uważam, że jesteśmy bezpieczni, że jesteśmy w Unii, jesteśmy bezpieczni, że jesteśmy w NATO, jesteśmy bezpieczni i nie wydaje mi się, żeby tutaj miało coś się zadziać na tym terenie kraju. I tak wiem, są w internecie twórcy, którzy żerują na tak zwanym strachu, tak? Tutaj nie będę wymieniał po nazwiskach, ale są osoby, które Oczywiście opowiadają o wojnie, jak to trzecia wojna światowa w Polsce będzie, w Europie i kupcie moją książkę, tak? Tam jest napisane, jak to będzie wyglądać. No, na tym to wszystko polega, tak? Przestraszyć widza, zachęcić do kupna jego rzeczy, jego, tak, książki, by się dowiedział, jak się uratować, kiedy to może być i na co zwracać uwagę. No a nie przejmuję się tym, że ktoś po prostu się martwi później całe dnie. A jeżeli chodzi o schron, no to strop musiałby mieć przynajmniej metr grubości, żeby coś takiego w ogóle miało sens, tak? Ściany metrowe, strop metrowy, więc jakie to są olbrzymie koszta. Plus dodatkowo wentylacja, jakieś ogrzewanie, czy coś, co by pozwoliło nam przetrwać. To są ogromne pieniądze. To nie planuję budować tutaj schronu, zresztą już jest za późno, a nawet gdybym mógł, to bym tego nie zrobił. To do salonu. Uważam, że salon 36 nie jest wcale mały, 30 metrów to już całkiem spoko, zmieści się duży stół, 8-10 krzeseł, jakaś kanapa czy dwa fotele, TV. Pomyśleć, że rodziny 2-2 mieszkają na 36 metrach kwadratowych ogólnie. Tak, tu pełna zgoda, to nie chodziło mi o to dokładnie, że jest za mały salon 36 metrów, tylko że jest optymalny. Ja osobiście po moich doświadczeniach z salonem uważam, że te 36 metrów to jest takie minimum, żeby fajnie się czuć. Tak? Postawiliśmy teraz choinkę, jest ten fotel wiszący i robi się troszeczkę mało miejsca, żeby cokolwiek w tym salonie takiego więcej porobić, tak? Jest stół, ale gdy go rozsuniemy na przykład na to, żeby się zmieściło 10 osób pod nim, no to już w ogóle miejsca nie będzie w tym salonie. Także 36 metrów optymalnie jest ok, dla większości ludzi wystarczy, ale jak ktoś chce mieć więcej przestronności, to 46 metrów jest ok. Ja słuchajcie, ja sam mieszkałem kilka lat w takiej kawalerce, 36 metrów, może miałam, może nie, w dwie osoby i też było spoko, dałem radę żyć, więc do wszystkiego się idzie przyzwyczaić. Ludzie po świecie podróżują kamperami, przyczepami, posprzedawali domy i też żyją tak, a mają 8 metrów kwadratowych, więc pod tym względem to nie zarzucam komuś, że po prostu ma mały salon i jemu się w życiu nie udało albo jest nieudacznikiem. Nic bardziej mylnego. Chciałem tutaj zaznaczyć dla osób, które się nad tym zastanawiają, jak duży salon wybrać, jak duży salon się zdecydować, jak duży zrobić. Po prostu w tym kontekście to wszystko mówiłem, tak? Co do anteny LTE, bo właśnie instalowaliśmy światłowód. Najlepsze to zdejmowanie anteny LTE i kabli do niej. Jak będzie awaria światłowodu, będą wspomnienia. To tak, jakbyśmy wszystko w swoim domu musieli robić na zapas, tak? Mamy podłogówkę, to zróbmy grzejniki, jeszcze dodatkowo jakieś wyjścia z grzejników, bo będzie awaria podłogówki, to chociaż sobie grzejniki podłączę. Albo tutaj mam kocioł gazowy za plecami, to może postawmy jeszcze tutaj obok kocioł na pelet, bo w razie co będę miał, tak? Nie robię na zapas. Jeżeli chodzi o antenę LTE, zdjąłem ją, router został, dostałem ten router z T-Mobile i nie kazali mi go zwracać. Dzwoniła pani do mnie, powiedziała, że on już jest 3 czy 4 lata u mnie i nie muszę go zwracać, więc mam router, dostałem od T-Mobile kartę SIM W razie awarii światłowodu tą kartę SIM mogę włożyć do tego routera i będzie działać, tylko że będzie działać gorzej, tak? Z tego względu, że nie ma anteny, ale będzie działać w trakcie awarii światłowodu, będę miał internet. I dodatkowo teraz zamontowali nam antenę 5G i z komórki mam 5G i powiem Wam, że prędkość 5G nie jest wiele niższa w porównaniu do światłowodu, tyle że ping tam jest dużo niższy na 5G, tak? Na częstotliwości 5G, więc to trzeba wziąć pod uwagę tylko i wyłącznie. Także jeżeli nie będę miał internetu, no to sobie odpalę z komórki, mam też tam nielimitowany dostęp i wszystko będzie ok, więc nie widzę w ogóle powodu, żeby ta antena miała zostać na moim dachu, szpecić. Nie ma takiej potrzeby. Masz duży ogród, postaw sobie panele fotowoltaiczne na gruncie, zrobisz za połowę tej ceny, o której wspominasz i za prąd nie będziesz płacił przez 8 miesięcy, szczególnie jeśli myślisz o klimie. Mam duży ogród, ale na pewno, to jestem w 100% pewny, że nie postawię tam paneli fotowoltaicznych, dlatego że zajęłyby miejsce. Ja nagrałem kiedyś film o tym, jak duża powinna być działka i uważam, że moja działka jest, no, dla mnie jest za mała, tak? Gdybym chciał rozszerzyć, coś sobie jeszcze kupić, czy przyczepę kempingową, czy kamper kiedyś w przyszłości, no to już miejsca na tej działce nie ma, tak? Postawię basen dla dzieci i już nie mam miejsca na ognisko, więc ta działka jest taka optymalna dla osoby aktywnej, tak? Bo jeżeli ktoś na przykład pracuje jako lekarz, tak? Dajmy na to lekarz, prawnik i nie ma czasu w ogóle spędzać czasu w ogrodzie, nie ma czasu przebywać w swoim domu, tylko jest gdzieś na wyjeździe, to jemu działka 5 arów będzie za duża, bo będzie musiał przy niej robić. Ale dla osoby aktywnej, która lubi spędzać czas na podwórzu, która lubi zwiedzać, podróżować, coś robić ze swoim życiem, to taka działka może być za mała, tak? Kupisz sobie kłada i już jest problem, bo szopkę mam na przykład już za mało, tak? Więc nie postawię sobie paneli fotowoltaicznych. Jeżeli coś, to tylko i wyłącznie na dachu. Czy to się w ogóle opłaca? Ja kilka razy wspomniałem w moich nagraniach, płacę 3000 zł rocznie za prąd, za energię elektryczną. Fotowoltaika zwróciłaby mi się za ile? Za x lat. Także nie planuję paneli na razie zakładać. Może w przyszłości, ale wątpię. Problem jest po prostu szybkie starzenie wizualne domu. Dzisiaj wydaje się super modne, a za 10 lat będzie przestarzały. I słuchajcie, to możecie sobie sami doczytać, bo tam w sumie ciekawa rzecz jest zawarta. No tak, u nas są te kamienie na elewacji, one na razie nie postarzają tego domu. I moim zdaniem, i tak jak rozmawiałem z osobą, która robiła nam łazienki, jasne odcienie są ponadczasowe i łazienki, które są po prostu białe, jasne, szare, nie starzeją się tak szybko jak te czarne kolory. I ja bardzo się cieszę, że nie poszliśmy w ciemne odcienie. Może ktoś się ze mną nie zgadzać, ale mi się wydaje, że jasny odcień będzie dużo dłużej modny, dużo dłużej zachowa fajny wygląd. Na razie po 8 latach dalej uważam, że wygląd zewnętrzny mojego domu jest ok. Wewnątrz też, chociaż wielu osobom się nie podoba, ale dla mnie jest ok. I to nie jest tak, tak jak tutaj ktoś pisze, że Że ja tylko mówię, że jest fajnie, a na pewno żałuję wielu błędów w wystroju wnętrz. Jest kilka rzeczy, które żałuję, jeżeli chodzi o wystrój wnętrz, które zrobiliśmy. To nie jest tak, że jestem w 100% ze wszystkiego zadowolony. Pewnie nagram kiedyś jakiś film, czego bym nie robił, jeżeli chodzi o wystrój wnętrz, ale to nie znaczy, że nie mogę spać przez to, że coś tam jest zrobione tak, jak sobie tego nie wymarzyłem. Tutaj pytanie od Mateusza. Jaka odległość zostawiłeś od bramy wjazdowej do bramy garażowej? Czy uważasz, że to wystarczająca odległość, czy coś byś zmienił? U mnie jest odległość do bramy garażowej 9 metrów. Odległość budynku od linii ogrodzenia jest 8 metrów, czyli ta brama troszeczkę schodzi i no to kwestia gustu, tak? Ja kosztem tego, że mam mniej miejsca z przodu, mam ciut większy ogród z tyłu, tak? To trzeba wziąć pod uwagę. Wszyscy sąsiedzi robili akurat inaczej. Oni mają budynek 10 metrów od granicy działki, ja mam 8, czyli ja mam tak jakby troszeczkę więcej tego ogrodu za domem. No i czy jest za mało? Nie uważam, że jest za mało. Fajnie by było pewnie te 2 metry dodatkowe, ale znowu, czy oddałbym 2 metry długości ogrodu na rzecz tego, żeby mieć z przodu więcej? No chyba nie. Nie wydaje mi się. Na ten moment nie myślałem o tym w jakiś negatywny sposób. Nie było tak, że mi to bardzo przeszkadzało to, że ten budynek jest 2 metry bliżej aniżeli u sąsiadów. Nie zauważyłem żadnej wady. 8 metrów jest ok, jeżeli zrobisz 10 też ok, tylko weź właśnie pod uwagę, że ogród będzie ciut mniejszy. Jak się sprawdza ocieplenie? Chodzi o ocieplenie na elewacji szopki, tak? Bo nie wiem, czy wiecie, robiłem elewację na moim garażyku, na tym dodatkowym, na szopce. Przyklejałem styropian na płytę OSB i czy tutaj kolega pyta, czy coś się z tym dzieje. Po 2 latach mogę stwierdzić, że nic się kompletnie nie dzieje. Wchodzę, sprawdzam od czasu do czasu, czy tam jakaś wilgoć wychodzi przez płytę OSB i nic się nie dzieje. Tak, jest tutaj napisane właśnie, że może występować wilgoć, zawilgocenie tej płyty OSB, z tym, że jeżeli byśmy tą płytę zamknęli z dwóch stron, to mogłoby się coś z nią dziać, ale z tego względu, że jest zamknięta tylko z jednej strony, to z drugiej strony ewentualna wilgoć ma miejsce, ma gdzie odparowywać, tak? Bo gdybym zamknął tą płytę z dwóch stron, nie byłoby miejsca na odparowanie ewentualnej wilgoci, która powstałaby z rosy, tak? To prawdopodobnie ta płyta OSB by puchła, coś by się działo z elewacją. Na ten moment z moją elewacją nic się nie dzieje, a jest, no tak jak wspomniałem, 2 lata, tak? No dobra, słuchajcie, bardzo długi film. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzu i do zobaczenia następnym razem. Cześć!